Dzień dobry Państwu. Wraz ze mną jest pan Jarosław Muczek, kierownik do spraw komunikacji i relacji zewnętrznych B A S F Polska. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Dobry, witam.
Spotykamy się w ramach webcastu programu Bezpieczna Chemia, który odbył się w czwartek ósmego kwietnia. Rozmawialiśmy wówczas o wyzwaniach w bezpiecznym transporcie i logistyce i w związku z tym ja chciałbym zapytać pana, jak to jest z punktu widzenia B A S F Polska, jeśli chodzi o te wyzwania, bo bez wątpienia jednym z nich jest trwająca już od ponad roku pandemia koronawirusa.
Dokładnie tak. Pandemia no, nikogo nie oszczędziła tak naprawdę, ale patrząc, skupiając się na temacie, o którym, który Pan rozpoczął, czyli transport, logistyka, muszę powiedzieć i odpukać, że właśnie dzięki partnerom, dzięki, dzięki licznym firmom spedycyjnym, logistycznym, z którymi współpracujemy, udało nam się ten, ten okres pandemii no przede wszystkim biznesowo jakoś, jakoś, jakoś przejść. Dlaczego o tym mówię? Właśnie, żeby podkreślić ten niezwykły wysiłek, to niezwykły profesjonalizm, ale też innowacyjność, bo pandemia, każdy kryzys wywołuje jakieś albo, albo powoduje, że, że zaczynamy innowacji poszukiwać, także w transporcie, także w logistyce i, i one były, i one, i one oczywiście także w B A S F Polska i w B A S F globalnie towarzyszyły, ale dla nas takim najbardziej chyba znamienną rzeczą, a szczególnie na czasie teraz, związaną z bezpieczeństwem logistyki i transportu, jest bezpieczeństwo produktów, które w tej chwili myślę, że są na ustach wszystkich, czyli, czyli bezpieczeństwo szczepionek na COVID. My akurat możemy się pochwalić, zupełnie niedawno poszła taka informacja prasowa, ale nie tylko informacja, za nią także, także wiele, wiele właśnie takich webcastów jak dzisiaj, związanych z zabezpieczeniem dostaw tych szczepionek, a z naszej strony chodzi o zabezpieczenie pod względem temperaturowym, bo wiadomo, że szczepionki są, przynajmniej tutaj na terenie Unii, Unii Europejskiej mamy trzy cztery, które są już za, zaaprobowane oficjalnie, ale co ciekawe, każda z nich potrzebuje innych parametrów temperaturowych. I to są minus siedemdziesiąt, to jest od minus piętnastu do dwudziestu pięciu, albo nawet delikatny plus. I teraz e, wspólnie z naszymi partnerami z, w Niemczech taki pilot project uruchomiliśmy, związany właśnie z opakowaniem do transportu tych szczepionek. Na czym to polega? Że w jednym opakowaniu, powiedzmy całkiem niewielkim, możemy nawet dwa czy trzy rodzaje szczepionek, czy innych medykamentów, bo zakładam, że po zakończeniu kowida cały czas medyk-, środki medyczne będą transportowane, będą, będą przesyłane. W jednym opakowaniu możemy różne temperatury uzyskać, możemy, możemy utrzymać te temperatury. W jaki sposób? Tak naprawdę dzięki zastosowaniu bardzo starego, można powiedzieć, produktu, czyli, czyli granulków styropianowych, neoporowych, czyli takiego najbardziej popularnego materiału izolacyjnego, który tak naprawdę w tym roku ma już siedemdziesiąt lat, a teraz jakby nowe życie dostał właśnie dzięki, dzięki opakowaniówce, ale nie tylko dzięki branży opakowaniowej, ale dzięki temu, jak sprytnie został właśnie wykorzystane te granulki do izolacji i do utrzymania zmienności właśnie temperatur w jednym opakowaniu. To jest duża innowacja i na pewno nie tylko firmy, które obecnie nad tym pracują z nami w, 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 w Niemczech, ale także i w Polsce mogą już z tego korzystać. Tak jak mówię, szczepionki to jest temat w tej chwili gorący. Mam nadzieję, że za chwilę przestanie być gorący i wszyscy będziemy mogli wyjść oficjalnie z domu po zaszczepieniu, ale, ale generalnie przyszłość transportu to jest właśnie bezpieczeństwo, czy leki, czy środki ochrony roślin, które chociażby B S F-y są bardzo ważne, czy żywność, która też w dobie też zmian klimatycznych i tak dalej musi być odpowiednio transportowana. No my jako, jako B A S F mamy odpowiednie tworzywa sztuczne i od razu tu chcę uspokoić, tworzywa, które już też mamy technologię, która pozwala te, te, te tworzywa przywracać do obiegu w sposób totalnie innowacyjny, czyli chemiczny recykling. Właśnie te granulki, ten, ten neopor, ten styropian może być poprzez, poprzez procesy chemiczne przywracany właśnie poprzez chemiczny recykling, czyli chemcycling w naszym wypadku, do obiegu. Właśnie z tego recyklowalnego neoporu i styropianu mogą powstawać opakowania do przewozu leków, czy właśnie, jak mówiłem, szczepionek na, na COVID.
No tak, to był bardzo, bardzo głośny temat, który, który był poruszany odnośnie tych szczepionek, że szczepionki są, no ale teraz jak je przetransportować, no bo one faktycznie wymagają szczególnych warunków i tu się okazuje, że przemysł chemiczny jest, jest takim miejscem, gdzie po prostu jakieś rozwiązanie dał. Więc to też jest na pewno ważne, że no nasza, nasza branża jest branżą strategiczną, ona jest bardzo, bardzo istotna, ale też te innowacje, w które też polska chemia sporo inwestuje i też wiem, że z perspektywy właśnie Europejskiego Zielonego Ładu, nawet patrząc z tych wszystkich założeń, to również na sercu B A S F Polska leży właśnie to, żeby te wszystkie zielone wymogi spełniać. Jak, jak mógłby się Pan do tego odnieść?
Dokładnie tak, to znaczy B A S F Polska jest częścią B A S F-u globalnego i ja przy okazji Zielonego Ładu, który jest no, tematem <laughs> równie gorącym jak szczepionki, albo nawet bardziej, bo on zostanie z nami na pewno przez, przez długie lata i ustawi tak naprawdę Europę i gospodarkę Europy, a także środowisko, mam nadzieję, pozytywnie na najbliższe lata.
To prawda.
My w B A S F-ie mamy przy okazji, bo mówimy cały czas o zrównoważonym, o transporcie. Zielony Ład, cała polityka Zielonego Ładu, cały program Zielonego Ładu mówi o pojęciu zrównoważonego transportu. Co to jest? Tak naprawdę to jest coś, co my w B A S F-ie już od ładnych paru lat robimy. Mówię o przykładzie pierwszym z brzegu, transport rzeczny, który jest mocno predestynowany, mocno, mocno popularny właśnie w krajach zachodniej Europy. I o czym chcę powiedzieć? Ktoś od razu może powiedzieć, no tak, ale rzeki wysychają. Przykładem jest nasza rzeka, nasza rzeka, rzeka, która przepływa przez naszą fabrykę w Ludwigshafen, czyli rzeka Ren, ale mimo tego procesu, który związany jest oczywiście z ociepleniem klimatu, już parę lat temu podjęliśmy taką współpracę, która, której efektem są wyprodukowany nowy prototypowy tankowiec, który jest w stanie po rzece, czyli przepłynąć przez ten taki słynny próg rzeczny w miejscowości Kaub na Renie i płynąć do Ludwigshafen, a także bardziej w górę rzeki, czyli w stronę Bazylei, w stronę, w stronę, w stronę Szwajcarii, na bardzo niskim zanurzeniu, przewożąc nawet po sześćset pięćdziesiąt siedemset ton produktów, co jest, co jest, a transport rzeczny, no wiadomo, to jest, to jest tak naprawdę nie tylko chyba moim zdaniem jeden z najbardziej ekologicznych transportów. Wiem, że w Polsce dokładnie wczoraj, bo przedwczoraj, bardzo fajny prototypowy, a może taki pilotażowy projekt zrobiła jedna z toruńskich firm z Gdańska do Torunia Wisłą transport materiałów opatrunkowych. Powiem tak, trzymam kciuki, żeby to się w Polsce udało. Mam też dobrych klientów, przyjaciół w Kędzierzynie-Koźlu i wiem, że tam też są rozmowy na temat uwodnienia. O, teraz pewnie mnie ktoś poprawi, ale żeby rzeka Odra do tego Kędzierzyna z, z różnymi połączeniami może dopływać, żeby właśnie do tych wielkich zakładów chemicznych była spławna, tak jak to jest w przypadku rzeki Ren. Drugi temat, żeby też za bardzo nie przedłużać, kolej, kolejny wyjątkowo ekologiczny, a dla nas kolej to, to jedwabny szlak, powiem to może tak troszkę górnolotnie, ale ta idea jedwabnego szlaku w B A S F-ie jest bardzo popularna, szczególnie od zeszłego roku, kiedy rozpoczęliśmy regularne połączenia kolejowe pomiędzy naszymi dwoma Verbundami, czyli tymi dużymi zakładami w Ludwigshafen i w Antwerpii, a Chinami. Co ciekawe, cały ten transport oczywiście przejeżdża przez Polskę. Tu mamy nawet ten terminal przeładunkowy związany z oczywiście szerokością torów. I co ciekawe, transport z Ludwigshafen czy z Antwerpii, bo to już daleko nie jest, do Chin, do, do centrum Chin, do miejscowości Xi'an, trwa czternaście dni, podczas gdy ten sam transport drogą morską to jest minimum dwa razy więcej. No a mamy w pamięci chyba dwa tygodnie temu zakończoną prawie katastrofę gospodarczą związaną z kanałem Sueskim, czyli zablokowaniem kanału poprzez, poprzez jeden z tych statków i wtedy już liczono w miliardach euro straty. Pociąg, czy generalnie transport kolejowy, cokolwiek by w tym transporcie nie było wymyślone, no to jest dla nas alternatywa i B A S F już nad tym nie tylko myśli, ale, ale i pracuje. Tak jak powiedziałem, jest to od zeszłego roku dosyć mocno, dosyć mocno promowane. Trzecia rzecz to jest elektromobilność. No tutaj ktoś powie, no tak, ale gdzie, no na razie jest za mało stacji do ładowania. Oczywiście, zgadzam się w stu procentach, no ale jakby wyjścia nie mamy, a B A S F w tej chwili tworzy tuż przy granicy polskiej, buduje największą fabrykę baterii do samochodów elektrycznych w Schwarzheide w niemieckim, w Brandenburgii, co po powstaniu tej fabryki będzie ona zdolna produkować już baterie do właśnie samochodów także ciężarowych. Co to oznacza? Dłuższe ładowanie to dla spedytorów, dla firm transportowych, dłuższa możliwość pokonywania dłuższych tras, bez oczywiście zawijania do cały czas jeszcze nielicznej infrastruktury do ładowania. I ostatnia rzecz, cały czas może stare spalinowe, spalinowe silniki, ale jednak cały czas obecne i myślę, że co najmniej przez kilkanaście lat jeszcze obecne, ale możemy i mamy technologię, nie tylko oczywiście B A S F, redukcji emisji spalin, chociażby katalizatory samochodowe produkowane u nas w Polsce, tutaj w Środzie Śląskiej, które są także produkowane do ciężarówek, do, do samochodów, do aut specjalnych, rolniczych, które, tak jak Państwo wiecie, o nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent redukują emisje, czyli zanim będziemy zdolni jako Polska, jako Europa, jako świat do przejścia na rewolucję mobilną, no to cały czas dbajmy o to, żeby ograniczać to, co mamy, czyli silniki spalinowe, które tak naprawdę cały czas są i będą większością transportu lądowego. Także myślę, że to są te takie trzy rodzaje transportu. Ja tylko powiem, że B A S F na dzisiaj trzydzieści procent to jest transport rzeczny, trzydzieści procent to jest transport lądowy, a czterdzieści procent to jest transport kolejowy. Także tak to się wszystko na dzisiaj układa oczywiście w naszych fabrykach w Niemczech.
Bardzo dziękuję. Tutaj można powiedzieć, że dotykamy tego bezpieczeństwa w transporcie bardzo szeroko, bo, bo tak naprawdę można powiedzieć, że czy to kolej, czy chociażby transport morski, transport wodny, no gdzieś tam zapewnia na przykład utrzymanie ciągłości łańcucha dostaw, kiedy my musimy przewieźć bardzo dużo tych produktów, co czasami nie jest możliwe na przykład poprzez transport drogowy, więc to tutaj na pewno cieszy ten fakt takiej multimodalności tego transportu w B A S F. No i też jakby druga kwestia tego bezpieczeństwa w ujęciu właśnie założeń Europejskiego Zielonego Ładu, no bo żeby tutaj wpisać się w to bezpieczeństwo chociażby Bezpieczeństwo społeczeństwa, bezpieczeństwo związane z ochroną powietrza, wód, co również tutaj Państwo realizujecie, co również przekłada się na w ogóle bezpieczeństwo biznesu, no bo biznes musi, biznes, przemysł, mam tu na, na myśli, musi te założenia spełniać i realizować, więc innowacje i wdrożenia różnych zmian po prostu są nieuniknione.
Tak jak pan, tak jak pan powiedział, biznes potrzebuje transportu. Tak naprawdę bez tego nie ma możliwości. Ja powiem panu, często jeżdżę obecnie w czasie kowida, czy pierwszej, czy drugiej, czy trzeciej fali obecnie pandemii do Warszawy. Co dostrzegam? Dużo mniejszą, wręcz nie wiem o ile procent, ale bardzo dużo zmniejszoną mobilność aut prywatnych, służbowych, no ale generalnie aut osobowych, a cały czas niezmiennie duży ruch tirów, ciężarówek, co cieszy o tyle, że to widać, że gospodarka w jakiś sposób no, działa, ten, ten krwiobieg, czyli transport jest, jest zapewniony i tak naprawdę COVID, mam nadzieję, skończy się jak najszybciej, ale innowacje, Zielony Ład, spełnienie wymogów ekologicznych, zrównoważonego transportu, no bez tego nie, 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 nie pojedziemy dosłownie dalej, a co cieszy, to firmy chemiczne, takie jak my, ale także takie jak, jak, jak nasi konkurenci i firmy transportowe, członkowie także Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, wiem, że już na dzisiaj są gotowe, żeby, żeby te wyzwania tego Europejskiego Zielonego Ładu spełniać i, i z sukcesem nasz, naszą branżę po prostu przewozić.
Tak jest. Także miejmy, miejmy nadzieję, że i COVID się szybko skończy i, i będziemy sprawnie dalej wdrażać różne innowacje w branży chemicznej. Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem był Pan Jarosław Muczek, kierownik do spraw komunikacji i relacji zewnętrznych B A S F Polska. Panie Jarosławie, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do widzenia.
Dzięki.